Afera. O co jest taka afera? Słuchajcie, no powiem tak. Oceny mocne. tysiąc trzysta łapek w górę, osiemset w dół i jest zeskipowany odcinek. Co to jest? Czemu jest zespons... Czemu jest... Czemu jest zeskipowana gadka mamy Makówki? <laughs> Co ona tu mówi?
Co tam pani? Można pójść spokojnie i ten młodszy się pośmieje, i ten starszy się pośmieje. Widać to, tą opiekę taką, zrozumienie w ich
Dobra, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, vlogi. Najdroższa sportowa decyzja. Emoji rowera. Zobaczmy w takim razie, jak boli dupa ludzi.
Zobaczcie, kochani, jaki dostałam piękny bukiecik od mamy na walentynki. Mamusiu, dziękuję
Kurde, love. No, no.
ci bardzo.
Misiek.
Byłam taka zaskoczona.
No.
Ja to się cieszę, że kurwa Makówka fleksuje się na swoich hejterach, nie? Ale tam musi kurwa yy, pękać yy, dupka, nie? <laughs> Totalna beka.
Ty jesteś moją walentynką.
Śliczny. <laughs> Ale tutaj jakie mamy też piękne tło. Mama już zrobiła. Proszę bardzo.
Cał... Patrzcie tu, kamerka kurwa smart home, okej.
Zrobiła nam wystrój wiosenny. Hmm?
A tamten siedzi
Wiosna w Pepco zawitała, widzowie.
wysoko.
Tamten siedzi, a tu był...
Już
Muszę kakawkę zawinąć.
Mama się ob...
premiera nowych królików, kurwa.
Ubrany.
Mama
Andziaks już zaciera ręce. Ciekawe, jaki w tym roku królik dropnie, kurwa.
się obszukała bałwanka.
Pepco Glamour.
Mówi, gdzieś mi zginął. A co się stało?
O, panna Lady zabrała.
Pożyczyła.
<laughs> Co ona tutaj niuchała to?
Pra... Słuchaj, ja i tak ją podziwiam, bo ona się od grudnia na niego czaiła. I patrz, ile wytrzymała, co?
No i właśnie dlatego trzeba kupować takie wielkie, kurwa, króliki jak Andziaks, bo wtedy pies nie zje. Hmm? No mądre, widzicie, Andziaks znowu wychodzi na tą mądrą. I znowu boli dupa hejtersów, no.
No to walentynki, mówisz, idziemy dzisiaj na film na Dalej Jazda dwa.
Dalej jazda. O, muszę
Aha, dobra, już wiem, czy to jest skipnięte. To jest chyba recenzja tego filmu przez mamę Makówki. <laughs> Ludzie to skipnęli.
obejrzeć.
Musisz obejrzeć. Wiesz co, tatę wyciągnąć gdziekolwiek to jest naprawdę problem.
Obowiązkowo. O jest.
Ja pierdzielę. Dlaczego się tak dzieje na stare lata? Że tylko domu, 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 w domu.
No nie chcesz.
Przecież ten dom nie ucieknie.
<laughs> Ale to mu nikt nie przeszkadza, nikt od niego nic nie chce.
Ale ja nic od niego nie chcę. Wręcz przeciwnie, jest na odwrót. Ewa, naładuj mi słuchawki.
Ej, wiecie co? Ja tak zawsze rozkminiałem, to mi przypomina zachowanie mamy Makówki. W sensie to nie jest hejt, ale y, ma, y, mama Makówki mówi w taki sposób, jakby była jedną z pobocznych postaci w Truman Show.
Pomyślcie o tym. Tam też Truman gadał z tą swoją żoną i ona... A, co ty mówisz? <laughs> Ha, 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 przecież to żart. Ha, ha, ha. A tutaj, moi drodzy, reklamujemy nową, nowy sposób na pranie.
Ewa, sprawdź mi to tolotka.
A może to jest człowieku Truman Show? Może to jest człowieku Truman Show?
<laughs>
Tak czasami jest.
O, wyszła z roli, kurde, i kamera, aż, patrz, wyszła z roli, wyszła z roli i kurde, musi, yy, było ten, ucięcie kamery.
No pięknie.
Nie wycięte, zobacz.
Na odwrót. Ewa, naładuj mi słuchawki. Ewa, sprawdź mi to tolotka. <laughs>
Tak czasami jest.
Widzowie, to jest chyba... Widzowie, to jest ten, to jest, tu się, tu coś jest... Ty, a coś to jest reżyserowane, zapomnieli to wyciąć.
No piękny, piękny. Patrz, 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 patrz.
He, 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 he.
Tylko sprawdzam.
Paniusiu, paniusiu.
Pokaż Lejdusia świnkę, jaką ci pani kupiła.
Błąd jakiś. Błąd w montażu.
Przynieś zabaweczkę.
Amanda the Adventure Vibe, okej.
Lady. Przy, lady. <laughs> Przynieś zabaweczkę. Pokaż świnkę. Zobaczcie, kochani, jaką świnkę Lejdusia dostała. Wy pomalutku, bo spadniesz.
No.
A gdzie jest Poterka zabawka?
Świnka.
Poterek dostał łódko z kurczaka.
Wszystko jej jest.
Poterku, Poter jest zmęczony.
Ale ze wyjebane jajca dosłownie. <laughs>
Gdzie masz, Poterku, zabaweczkę swoją?
Wyjebane. Ja leżę, kurwa, nie, nie, proszę mnie, kurwa, nie filmować. Ja se, kurwa, leżę.
Ty dostałeś takie łódko.
Co na pierdoli se nie można poleżeć, nie?
Gdzie masz?
A takie nie do zjedzenia to.
Ale śmieszny.
Ta, tam Ewa. Wsadź se w nos.
Te czekoladki to pamiętam z dzieciństwa. Czekoladki jak czekoladki, ale to pudełko. Pamiętam, jak mi kiedyś przywiozłaś.
Tak, wracałam ze szpitala. W bufecie szpitalnym ci kupiłam.
No. Nie chciałam, nie chciałam o tym mówić, bo nie wiedziałam, czy sobie
Ej, dobra. Pamiętam, ta, nie możesz pamiętać, nie możesz pamiętać, bo to wszystko jest fikcją. Czy to Matrix? Czy wziąć czerwoną czekoladkę, czy niebieską czekoladkę?
życzysz, ale właśnie, no.
Mówię, kupię takie serduszko.
Ej, ktoś powinien zrobić, oczywiście za zgodą Makówki, tak? R- stary, parodię Makówki jako analog horror i człowieku, żeby zrobić to w takim stylu, że to jest wszystko, stary, wyreżyserowane, że oni, człowieku, wiesz, że właśnie takie ujęcia, że oni wychodzą z roli, nie? Że, a, że, że nagle, o, ja nic nie pamiętam w sumie, ale a, pamiętam, jednak pamiętam, jednak pamiętam, bo ktoś, bo ktoś komuś grozi, stary, że musi pamiętać, nie? Że musi yy, wymyślać wspomnienia, a tak naprawdę nie ma żadnych wspomnień.
Mocne. Mocne to by było. To by było analog horror fajny.
Ja pamiętam, że w tym serduszku później takie zabawki trzymałam z Kinderka.
No, I'm not makówka. Okej, ale to byłby banger.
O, te malutkie.
No. I to, to pudełko to jest taki sentyment, to już nie chodzi o te czekoladki, tylko o to pudełko.
<laughs> To pudełko.
A w, tutaj jest... Y, a, są tutaj rozpisane. Chociaż czekoladki też są dobre, tylko mówię, no po prostu taki sentyment mam do tego pudełka.
Jak się zobaczy to serduszko, nie? To nam się zaraz przypomina taki
I ja go w Biedronce widziałam, mówię, mamo, zobacz, jakie wspomnienia. I słuchajcie, mama mi
No, jakie wspomnienia. Reżys- reżyser patrzy. Dobrze, dobrze, wszystko mówi zgodnie z planem.
kupiła. No.
walentynka. Walentynka.
Widzowie, to jest... Widzowie.
Wszystko w porządku, lady? Pasuje
Słowo w słowo scenariusza bez zająknięcia.
ci ten wystrój?
Okej.
Tak, Lejdusia. Lejdusia? Co tam? Lady. Lady. Idziemy. Idziemy. Jesteś piękna, jesteś dziewczyneczka.
Pod spodem, ale to ja nie dojrzę. A może takie.
Okay.
Ten
Nie próbuję powiedzieć prawdę. To jest animatronik. <laughs>
jest bardzo dobry, ten co bierzesz.
Mam dość.
Mhm. Znam i tylko otworzyłam i znam te smaki z dzieciństwa.
Mm.
Pokaż, wiesz co, który jeszcze jest dobry?
Mhm. Pamiętasz ten smak z dzieciństwa, prawda?
Ten.
Tak, tak. Dokładnie wtedy siedziałam w dzieciństwie, jadam te czekoladki. Pamiętam, jakby to było wczoraj.
Idę tatę poczęstować. O M G. Mm.
Tatę poczęstować? Tego nie było w scenariuszu.
O, O M G. Mm. Mam, chodź tatuś na czekoladkę. Jesteśmy w kinie.
No, a gdzie jest tata? Reżyser zapomniał, że taty jeszcze nie dali. I stary cięcie. <laughs> Dobra, to jest pojebane. Ej, to się nadaje, stary, na analog horror, nie? Ty, a widzieliście, widzieliście tego? Tatę od ostatniego czasu, jak wtedy odbierali auto? <laughs> Jak mówiła, no tata z nami jedzie. A na tylnym siedzeniu była tylko mama. <laughs> Od tamtego czasu nie... <laughs> Oczywiście to żarty wszystko.
Na dalej jazda, dwa. I zobaczymy, czy się mamie spodoba.
Pewnie tak.
Odezwiemy się po filmie.
Dawaj, tu pokazuj, co, co tu przywiozłaś. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Bo zimno.
Rower, rower.
No zaraz zobaczymy to cudo.
Z silnikiem.
<laughs>
Ja pierdolę, makówka, makówka wyprzedziła e, nas, nie? My też chcieliśmy taki, e, taki kupić na, na tego.
Siemanko.
Na, jak będzie już ciepło, nie?
Wierzycie w jakieś dobro i sprawiedliwość, czy tylko ja jestem naiwnym śmieciem?
Masakra, kurwa. Masakra!
Wierzycie w jakieś dobro i sprawiedliwość, czy tylko ja jestem naiwnym śmieciem? Ja wierzę mimo wszystko. Nie zawsze, ale może też jestem naiwnym śmieciem.
Nie trzeba będzie się męczyć.
<laughs> Tak, tak mówisz?
No.
Ciekawa jestem. Co to jest?
Oho!
Dam, dararam.
Wow!
O,
Tesla!
cię kręcę. W obie ręce.
No i jak?
Ale rower jak rower. Ja to się na tym nie znam.
Karbon.
No.
Karbon, <laughs> haha! Kurwa, kojarzysz? Karbon, leciutkie, haha.
Proszę, ja ciebie. Jedziesz tak?
<laughs> Gdzie uważuj ta.
No jeszcze wiadomo, tutaj trzeba to poprzyczepiać.
Aha.
Muszę sobie trenażer kupić, żeby ćwiczyć sobie, bo jeszcze nie mamy niestety takiej odpowiedniej pogody. No i też trzeba trasę sobie bezpieczną wyznaczyć, nie?
Ale kolorek fajny.
Fajny,
Ty w sumie, kurwa, po co ona... Nie wiem, w sensie... Nie wiem, bez sensu teraz ten rower kupiła, szczerze. Jeszcze nie wiadomo, ile, kurwa, będzie oblodzone.
co?
No, super.
No jak każda kobieta na kolor patrzy.
O Jezu. Wiesz, Ewuniu, ja to się nie znam na tym. Taka prawda.
Doradzono mi osoby, które się na tym znają. No i co? No to już...
A siodełka jakie malutkie.
W ogóle siodełko to, to są mega niewygodne siodełka, ale to...
Daj spokój. Dopiero do
Ale to słuchajcie, drogie, niewygodne. <laughs> To jest, wiecie, co tam hejterki, już kurwa boli dupeczka. <laughs> Mnie będzie boleć dupa na moim rowerze za dwadzieścia pięć tysięcy, a was? Okej.
skok nie polać.
Dlatego o to chodzi, żeby już ten rower mieć, ćwiczyć, żeby się przyzwyczajać.
Się przyzwyczajać. No tak. No powiem ci, że leciutki.
Leciutki. Mm, fajne. To miałam taki dylemat między aluminium a karbonem, yy, ale doradzono mi, żeby dopłacić i kupić karbon. I no jak już mam, jak już mam, słucham?
No jest odporniejsze.
Tak, jak już mam porządny rower, no to też mam z nim plany związane, tak?
Odporniejsze. Aha.
Nasze plany i nadzieje.
Dajcie.
Fajne, co?
No super. No powiem ci, że... <laughs> Ale jaka, po...
Tam jest w ogóle... Ta, tu jest...
jaka pozycja będzie?
Y, tu są cztery silniki.
Cztery silniki?
Dwa. Proszę ciebie, ja ciebie dzień dobry, zapraszam tutaj obok.
Mam siąść na rower?
No słuchaj, do,
Jest! Przyjechał na plan.
do sklepu ci taki kupiłam.
Na ramę.
Ale zębów tu jest.
Po to do lotka będziesz jeździł.
O nie.
Tu są dwa, cztery silniki, a tu są dwa.
Chciałem jakiś inny. No powtórz.
No bo ja idę na połówkę Ironmana i tam są dozwolone cztery i dwa silniki.
Przestań, przestań.
No to, a w ogóle tato, weź sobie tak, zobacz. Zobacz, jaki lekki. Zobacz.
Uwaga.
Uj, dwadzieścia kilo masz.
Nie, leciutki jest. Leciutki. Jak ci się podoba?
Jak sprawdzić, co to jest za rower? Scott?
To jest... Jaki to jest?
No wiesz, cudo.
Ktoś zna, e, zna jak się nazywa ten model, żeby zobaczyć, ile kosztował?
Cudo, nie?
To, to.
Wyszukać obrazem? Wyszukam. Wyszukuję. Jest! Scott. Travis Scott, ale jaja. Zapytaj o cenę dealera, aha. Kurwa, to trzeba zamawiać do chuja? Addict. Cross Addict. What? Cross Rover Scott Addict dwa tysiące dwadzieścia sześć. To jest chyba ten. dwadzieścia tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Damn. To jest ten. Czekaj, tak? To jest to. Na pewno. Czekaj. Eee, wait. Ta. Patrz. Rover Scott Addict. dwadzieścia tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dostawa od dwustu złotych. Ostatnia sztuka została. Ja pierdzielę. Masakra, nie? Masakra. No. I co tam hejterki? <laughs> Co tam hejterki, kurwa? <laughs>
Cudo. Może się uda.
<laughs> A człowiek nie czuje, że mu się rymuje.
No, wkładam go, dlatego że będę musiała dopasować do niego trenażer. No, także mamy. I co?
No i teraz już nie ma odwrotu.
Nie ma. Nie
To nie ten, ten co ma dwadzieścia osiem koła? Aha, bo to nie jest wersja w karbonie. Ja pierdzielę. No tak, no musiałem troszeczkę dopłacić. osiem tysięcy.
ma odwrotu.
Nie ma odwrotu.
Nie ma, ale nawet... Ja chciałam początkowo mieć czarny, ale na czarny długo się czekało, ale słyszałam, że ten czarny koniec końców jest już, przyszedł i nie jest taki ładny jak ten.
A no widzisz, jak to kobieta. Kobieta to zawsze.
Zgrabny rowerek.
Będę ci pożyczać, słuchaj.
No nie,
Słuchaj, na krzyżówce by nie wyrobił.
Fajny. Kochani, przyjechałam specjalnie do Kielc, bo chciałam kupić
Co tam pani?
rowerowy, żeby sobie ćwiczyć, ale niestety nie ma. Jest tu sklep Scotta, ale niestety nie ma. W innych sklepach też nie ma, więc ja w tym tygodniu będę w Warszawie i chyba będę musiała u nich kupić, a słyszałam, że pan chce sprzedać
Ona w ogóle umie jeździć na rowerze? Czy bardziej się toczyć?
Umi, umi. Sklep, sklep Scotta, sklep Scotta, Scotta, Scott.
używany.
Bo ten, y, ta firma się nazywa Scott.
Także chyba sobie taki wezmę, bo ja, wiecie, nie potrzebuję nie wiadomo jakiego, po prostu żeby jeździć, ćwiczyć, bo teraz no
Słuchajcie, ja nie potrzebuję, ja nie potrzebuję nie wiadomo jakiego rowera. Ludzie, to jest zwykły rower za dwadzieścia osiem tysięcy. Jakby... Pff,
jeszcze nie mogę wyjechać, bo jest zimno, jest ślisko, także mm,
jakby to jest zwykły rower.
nie wiem, czy po prostu w Warszawie tego nie zrobię. Dziwne, bo tutaj przecież jest sklep Scotta i w takim sklepie byłam pewna, że będzie, że będzie właśnie i niestety nie ma.
Niestety nie ma, słuchajcie. Załamka. Załamka, bida i kurwa. Ech.
Niestety nie ma. Także no cóż, no te dwa, trzy
Trzeba jechać do Warszawy. Do Warszawy, na rowerze Scotta. I od razu, kurwa, sobie zakupić, kurwa, patatajka w najdroższej, kurwa, um, w najdroższej siłowni e, na widok e, na P G A Narodowy.
dni mi nie zbawią, prawda? Jak tyle czekałam na rower, to i teraz poczekam.
A wy co, hejterki? Dalej, le, dalej ledwo, kurwa, od dziesiątego do dziesiątego? <laughs>
Ale no nie ukrywam, że jak on
Potężna magu... Po, potężna... To nie jest już makówka, ona moguje, to jest magówka.
już jest, to, to już bym na niego chętnie
Moging na hejterach, magówka.
wsiadła i jeździła. No ale pewnych rzeczy nie przeskoczymy. Szkoda, że u nas jest tak zimno. Szkoda, że jeszcze nie ma tej wiosny, bo y, najchętniej to już bym jeździła na zewnątrz.
Mogówka.
Przyjechałam teraz do Maxi Zoo, bo potrzebuję kupić
Bo potrzebuję kupić całe zoo. <laughs> Potrzebuję kupić całe zoo, bo słuchajcie, u nas tylko dwa psy, a ja potrzebuję jeszcze... Ale chcę zrobić całe zoo po prostu.
e, foteliki dla moich psów, bo jak chcę ich
A, foteliki dla psów, okej.
gdzieś zabierać, to nie mam po prostu takich fotelików tutaj do samochodu, a nie chcę, żeby po prostu zniszczyły mi się siedzenia, e, więc e, sprawdzę, czy tutaj dostanę. Jak nie, to będę musiała przez internet kupić.
Dzień dobry, jest zoo.
Dzisiaj mam jakiegoś pecha, bo weszłam i są, ale tylko takie
Ale nie pod Audi nowe. Q pięć.
transportery i takie maty.
Niestety.
Niestety nie
Są tylko takie do Passata z dziewięćdziesiątego siódmego roku, ale to wiecie, mnie to nie interesuje akurat takie siedzonko.
ma fotelika. Także, a ja wiecie, chcę, żeby to był fotelik, żeby on mi siedział bezpośrednio na siedzeniu
Słuchajcie, generalnie to chciałem kupić foteliki, ale nie mają wersji karbonowej. Jak wiemy, niekarbonowe mm, są cięższe i przez to e, newtonometry w moim nowym Audi z salonu e, spadają, ponieważ e, obciąża niestety tył. E, no i auto już nie jest takie szybkie.
i, i chcę po prostu,
Niestety nie ma fotelików S-Line w karbonie, guys.
żeby go przypiąć pasami. Przypiąć go taką specjalną smyczą, tak? Ale coś tak czułam, że nie dostanę, ale jak mówię, jestem w Kielcach, to zobaczę, natomiast
Fotelików Scotta nie ma.
kupię przez internet. Mamusiu.
Dobra, skip.
Co tam pani sobie tak sprawdza?
No sprawdzam sobie, bo
A, przyszły mi kubki karbonowe.
yy, tu będę miała dopalacze.
Aha.
Dopalacze karbonowe z dopinką.
Tylko nie mówcie nikomu.
Jezu, ale śmierdzi tym chlorem w tym pokoju. Ojej.
Ej, ale nie było tego w scenariuszu. Ośmieszasz mnie przed moją widownią?
To nie do
Tyryryry, tyryryry. Ale będzie pogaga- pogadanka po odcinku, słuchajcie. Konsekwencje.
Chlorem w tym pokoju. Chlorem w tym pokoju.
O, przepraszam cię, Makówko.
nie do mnie.
Nie jestem twoim hejterem.
Chętnie. Jakie śmierdzi.
Oszczędź mnie.
Lepiej, żeby było czuć chlorem, jak...
Śmierdzi. Jak co?
A nie przeszkadzaj mi. Jestem zajęta.
Magówka.
No i co tam pani ma?
Wiesz co, mam latarkę.
No.
Tutaj taką specjalną, którą sobie przyczepię.
O.
O, będzie mi potrzebna. Ja wyjęłam te rzeczy, bo one mi są niepotrzebne teraz do tego, do Warszawy, jak będę jechała. Tu mam bidony, które będą poprzyczepiane do tego, do rowera, ale w ogóle to jest bardzo fajne. Ja wam pokażę. Bo z tyłu, o jak jest...
Z tyłu dopinamy sobie takie coś i tutaj ym, mój ym, ziomeczek podepnie mi nitro, e, nitrogen ym, do mojego rowera karbonowego. Tutaj sobie, jak widzimy, wkładamy nabój i mamy dopineczkę taką jeszcze. Nie wąchaj tego, to toksyczne. Butla z nitrem.
No.
Fajne.
Bo ja będę musiała mieć ze sobą telefon na y, Ironmanie, bo będą moi operatorzy musieli widzieć, gdzie ja
Moi operatorzy! Cała ekipa filmowa, człowieku, nie? Chłopie, jak już tu jest zakładane ma Magówka S A. Nowa firma na giełdzie. Ekipa, bójcie się, kurwy, wiesz?
jestem. Będę podpięta pod lokalizację. Więc żebyśmy się nie zgubili, to musi być
Będzie podpięta pod lokalizację, bo tak samo jak w Truman Show nie można było się za bardzo oddalać, tak tutaj tak samo nie można przekroczyć bariery. Jak przekracza barierę, to nagle yy, rower się psuje.
lokalizacja włączona
Prrr, bateria wysiada. I się zatrzymuje.
No to tak.
w telefonie, prawda? Bidon? No to w sumie mam dwa takie bidony. Eee, latarkę mam.
To jak grzebie.
O, czekaj, czekaj, bo tu jest taka ważna rzecz. Widzisz? Ty mnie tu zagadujesz.
Jaka?
Tu mamy jakąś znowu drugą latarkę. A bo szukam takich specjalnych... Yy, o! To muszę ze sobą wziąć, widzisz?
Nagle jest brak synchronizacji jak w
A co to jest takie?
Yy, to się przyczepia do butów.
Asasynie.
Mhm.
To się przyczepia z tyłu do butów i do pedałów.
Ja pierdolę.
Zapomniałam, jak się to nazywa, ale to wiesz co, to jednak to pudełko ze sobą wezmę, wiesz?
No na wszelki.
Może przy okazji mi ten pan też poprzyczepia te latarki. O, żele jakieś dostałam, ale to już za darmochę.
Wiedziałem, że się dopisać.
Nigdy nie, w ogóle nie używałam żeli. Nie wiem, czy nawet to jest dobre, czy nie.
Ale do czego te żele?
Do mycia.
Żele?
Nie, nigdy nie używam w sumie żeli do mycia. Nie wiem, czy są nawet dobre, czy nie.
Takie wzmacniające podczas jazdy, żeby sobie, wiesz, z witaminą B sześć, takie, coś takiego jak kofeina, żeby ci dodać energii, wiesz?
A, to wiesz, to po co to komu.
Aha.
Cukier po prostu.
Żel Scotta.
Inaczej.
<laughs> Poterek jak podsłuchuje.
Chociaż mówię, chociaż mówią, że lepiej mieć gorzką czekoladę ze sobą i, i banana, wodę, niż coś takiego, ale to już kwestia tam, wiecie, gustu.
Mi się w chuj podoba, że jej vlogi to sklejka instastorek nagranych w poziomie.
Ja się
W chuj, stary. Tu jest tak losowo powklejane po prostu jakieś motywy i człowieku nie wiesz, co tu się dzieje. Masz, stary, tak. Jedno, masz tak. Y, jest dom, czekoladki, nagle jest ujęcie z kina, po czym jest kurwa skip na to, że ona wyjmuje rower, stary, nagle z bagażnika i mówi, że rower kupiła. Później jest recenzja. W... Nie, później jest, później jest, stary, że ona jest nagle w Kielcach. Później nagle znowu w domu jej mama mówi recenzję filmu. Później nagle stary odbiera paczkę jakąś, kurwa. Nie wiadomo, co się dzieje. Lifestyle.
tak nie znam. To to nie wiem, co to jest. Słomka do picia? No nie, to nie jest słomka. Więc no tu widzę, że mam dużo takich latarek.
Aha.
Yy, więc
Ale to etui fajne takie jak taka sakiewka, nie?
to etui to ja, kupi, to ja kupiłam to etui.
Mhm.
Ja sobie to etui
Kurwa, tu wszystko ze Scotta kupione, człowieku. To nie są kurwa tanie rzeczy.
kupiłam właśnie po to, żeby móc, y, nawet jak dziś pojadę sobie i wezmę ten rower, no to żeby mieć y, gdzie włożyć telefon, żeby móc y, gdzieś pieniądze, czy tam portfel, dokumenty.
No. No.
Jakby mnie tam policja złapała, chociaż nie wiem, czy mnie dogoni, to,
No na tej dopince to nie.
<laughs> to wiesz. No, to ja to pudełko sobie schowam, ale w ogóle taki fajny jest ten samochód. Cieszę się, że jest taki duży, dlatego, że ten rower spokojnie wchodzi. Spokojnie, więc nawet nad morze go mogę zabrać i sobie jeździć.
Makówka specjalnie kupiła nowe auto, żeby mieć, mieć jak przewozić swój nowy rower. Ona najpierw kupiła rower, ale mówi tak, kurwa, nie mieści się, muszę kupić auto nowe, żeby móc przewozić to. Co za kurde magówka, nie?
A tam są takie fajne trasy w Gdyni, sama mówiłaś.
No, tam w tej Gdyni ta promenada świetna.
Świetne, nie Potter?
No.
Będziesz jechał ze mną, wózek przyczepimy z tyłu i będzie... Tak? No! <laughs> No co, mnie takie rzeczy...
Wiesz co, nie rozśmieszaj mnie.
Ale widziałam, widziałam taki wózek, przyczepię do tej szosówki i będziemy jechać, Potter. <laughs> Ale nie obok
I hajda.
Makówka, <laughs> nie rozśmieszaj mnie, haha. Śmiej się z twojego żartu, Makówka. Nie poraź mnie prądem ze swojego wzroku.
będzie biegła, bo ona jest szybka, także, także mówię, mam dwa bidony, które będę miała, mam tą saszetkę, no i reszta taka rzeczy do przyczepienia, nie?
No widzisz.
E, no, fajnie, wszystko już mam.
No, no i po co było
Wszystko mam. Co?
tyle się denerwować?
Z czym?
No z czym, no?
Ja się denerwowałam?
No.
Ja się kurwa denerwowałem?
O, kiedy przyjdzie, kiedy będzie, kiedy będzie.
A no zastanawiałam się, no bo to jednak na, zależy na czasie, nie? No wiesz, żeby już trenować, no.
No tak. Ojej, no patrzcie ją.
Przecież wiecie, no. Także kochani, no jeśli taki vlog wam się podobał,
No dobrze.
Poza scenariuszem znowu.
jeśli wam się podoba rower, to napiszcie w ogóle, co uważacie.
Nie fajnie.
Osoby też, które się znają, co myślicie. Lajkujcie, komentujcie oraz subskrybujcie, podbijajcie. No i co tam chcecie. <laughs> Także buziaki, trzymajcie się, pa!
Pozdrawiamy, pa pa.